Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie. Program Rozmowa Dnia, a moim Państwa gościem jest dzisiaj doktor habilitowany Mariusz Cygnar, rektor Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Nowym Sączu. Witam Pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktor, dzień dobry państwu.
Panie rektorze, za kilkanaście dni początek nowego roku akademickiego. Na dzień dzisiejszy studenci będą się kształcić w trybie tradycyjnym. Jaka jest decyzja?
No niestety nie uda się w kolejnym roku akademickim w trybie tradycyjnym. Tak jak to większość uczelni, będziemy kształcić się w trybie hybrydowym. No z racji tego, iż uczelnie zawodowe mają tylko i wyłącznie w swojej ofercie kierunki o profilu praktycznym, wiadomym jest, że 50% zajęć musi być w bezpośrednim kontakcie ze studentem, dlatego też z racji specyfiki na różnych kierunkach kształcenia tutaj niezbędnym jest, aby ten kontakt nauczyciel akademicki, student miał miejsce. No przede wszystkim chcemy skoncentrować się na studentach pierwszego roku, no, z tego względu, iż muszą zapoznać się ze specyfiką uczelni, jak wyglądają przede wszystkim zajęcia i tutaj większość zajęć będziemy chcieć odbywać hybrydowo, z uwzględnieniem i z ukierunkowaniem na bezpośredni kontakt. Mamy różne formy kształcenia, no w głównej mierze to są platformy, ale rozwiązania, które dają możliwość bezpośredniego kontaktu, ale równocześnie druga część grupy może bezpośrednio uczestniczyć w zajęciach w formie zdalnej. Są też takie kierunki kształcenia, gdzie ten bezpośredni kontakt musi być znacznie większy. Mówię o kierunkach nauk okołomedycznych, mówię pielęgniarstwo, ratownictwo medyczne. Tutaj już standardy kształcenia wymagają, aby praktycznie większość zajęć było w bezpośrednim kontakcie. Na dzisiaj mogę stwierdzić, iż uczelnia jest w pełni przygotowana do rozpoczęcia nowego roku akademickiego.
Tych kilka ostatnich miesięcy było prawdziwym chrztem bojowym nie tylko dla Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Nowym Sączu, dla wszystkich szkół, uczelni w całym kraju. Jak Państwo poradziliście sobie właśnie z nauką w dobie koronawirusa?
No nie ukrywam, był to poligon doświadczalny. Mówię o początkach, wtedy, kiedy musieliśmy wejść w tak zwaną chmurę edukacyjną. Nie ukrywam, że początki były trudne ze względu na to, że nasze zajęcia, jak wcześniej przywołałem, które muszą się odbywać w bezpośrednim kontakcie, pewne problemy techniczne, które musieliśmy rozwiązywać tak naprawdę z dnia na dzień. Tutaj musieliśmy uzupełnić uczelnię o wiele dodatkową infrastrukturę, która będzie umożliwiać praktycznie każdemu nauczycielowi dostęp online, ale również wykorzystać odpowiednią infrastrukturę Dydaktyczną, naukowo-badawczą, aby również czynnie można było z niej korzystać w uczelni. Tak jak wcześniej wspomniałem, w moim przekonaniu nasze doświadczenia i ten poligon doświadczalny przyniósł naprawdę świetne rezultaty i mogę z pełną świadomością stwierdzić, że jesteśmy przygotowani do niestety kolejnego trudnego roku akademickiego, ale miejmy nadzieję, że no, czasy nadejdą znacznie lepsze i może semestr letni będziemy już mogli odbywać w sposób tradycyjny, ale to czas pokaże.
To wszyscy na to liczymy. Czy ta trudna sytuacja wpłynęła jakoś na rekrutację na studia?
Całe szczęście nie. Jesteśmy dobrej myśli. Cały czas jesteśmy w trakcie procesu rekrutacji. W pierwszej turze do końca sierpnia złożyło dokumenty prawie 1000 kandydatów, potwierdziło chęć studiowania około 950. W tym momencie trwa dodatkowa rekrutacja uzupełniająca, potrwa praktycznie do końca września. Już mamy chętnych około 300, więc mam nadzieję, że nowy rok akademicki rozpocznie ponad 1200 studentów pierwszego roku. No wszystko na to wskazuje. Oferta edukacyjna jest bardzo bogata, 18 kierunków pierwszego stopnia i kierunki inżynierskie, 6 kierunków drugiego stopnia oraz 2 kierunki pięcioletnie jednolite magisterskie i tak naprawdę rozkłada się to bardzo symetrycznie, jeżeli chodzi na poszczególne kierunki kształcenia. No, jeżeli chodzi o liczbę, to najwięcej kandydatów, no jak łatwo się domyśleć, to jest ekonomia, informatyka, pielęgniarstwo. Tutaj mówimy o liczbach 80, nawet wyżej niż 80, a na pozostałych kierunkach oczywiście myślę spełnimy tą minimalną liczbę, czyli 30 osób, aby móc uruchomić kierunek kształcenia.
No właśnie, uczelnia rozpoczyna rok akademicki, nowy rok akademicki z trzema nowymi kierunkami studiów.
Tak, dwa kierunki, które zostaną uruchomione w Instytucie Języków Obcych, to jest filologia wschodniosłowiańska oraz filologia niemiecka. Trzeci kierunek jest to oferta Instytutu Pedagogicznego, Public Relations i reklama. I również widać, tak, myślę, że tak, spotkał się z dużym zainteresowaniem.
Czyli taki bardzo na czasie kierunek.
W pierwszej turze aż 35 osób złożyło dokumenty. Myślę, że w tej drugiej turze rekrutacji zarówno na ten, jak i na te dwa poprzednie również ta liczba wzrośnie. To nie koniec, ponieważ zaraz początkiem kolejnego roku akademickiego będziemy aplikować o kolejne kierunki kształcenia. Nie chciałbym teraz jeszcze zdradzać, ale pracujemy nad kolejnymi czterema, aby móc uzyskać w roku akademickim 2021-2022 kolejne nową ofertę dla naszych młodych, zdolnych ludzi.
Panie rektorze, jak pan sądzi, dlaczego studenci wybierają właśnie uczelnię w Nowym Sączu, Państwową Wyższą Szkołę Zawodową?
Ja bym bardziej scharakteryzował, dlaczego studenci wybierają uczelnie zawodowe, no między innymi uczelnię sądecką. No przede wszystkim ten profil praktyczny daje im te umiejętności zawodowe i uzyskiwanie tych jak największych kwalifikacji, które są niezbędne na trudnym rynku pracy. Praktyki zawodowe, które z 3 miesięcy aż urosły do 6, pozwalają im nabyć tą przede wszystkim praktykę. Większość studentów swoje prace dyplomowe realizuje w oparciu o różne formy odbywania praktyk poza uczelnią. Mamy świetną współpracę z przedsiębiorcami w Nowym Sączu. Mówimy o dużych zakładach produkcyjnych, całą paletę różnych podmiotów gospodarczych. To jest bardzo istotne z punktu widzenia kształcenia, bo bez takiego otoczenia społecznego, gospodarczego nasza uczelnia naprawdę by nie mogła tak funkcjonować dobrze jak dotychczas.
Państwo monitorujecie jakoś, jak studenci właśnie radzą sobie później na rynku pracy?
Tak, jest Akademickie Biuro Karier od lat funkcjonujące. Staramy się utrzymywać kontakty z osobami, które wyrażają chęć. Również ogłoszenia pracy, które są bezpośrednio cedowane przez pracodawców, są rozsyłane do absolwentów i spotyka się to z pozytywnym odzewem, bo wielu naszych absolwentów korzysta właśnie z tego typu ogłoszeń, a mając taką większą wiedzę, jeżeli chodzi o zatrudnienie naszych absolwentów w regionie, to muszę powiedzieć, że statystyka jest bardzo duża i wiele przedsiębiorstw, nie tylko z Nowego Sącza, ale z regionu, ma w swoim dorobku świetnych pracowników, którzy właśnie są absolwentami naszej uczelni.
Jeszcze kilka lat temu mówiło się, że Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa w Nowym Sączu głównie kształci czy wypuszcza na rynek pracy nauczycieli. Teraz to troszkę się zmieniło, to pewnie jednak no, wyzwania rynku pracy sprawiły, że tak jak pan rektor wspomniał, studenci najchętniej wybierają czy to informatykę, czy to kierunki ekonomiczne.
Tak, ale dalej jest duża liczba chętnych, którzy chcą się kształcić na kierunkach pedagogicznych. W naszej ofercie mamy 3 kierunki. Jeden z nich to jest pedagogika, pierwszy stopień, jeszcze funkcjonujący. Drugi o tej samej nazwie pedagogika, ale kierunek drugiego stopnia, ale nie tak dawno, bo w tamtym roku uruchomiliśmy pięcioletnie jednolite studia magisterskie na kierunku, żebym nie pomylił, Pedagogika przedszkolna i wczesnoszkolna, na które jest bardzo duże zainteresowanie. Ja myślę, że ci młodzi ludzie wiedzą, jakie kierunki wybrać i na pewno to doświadczenie i tą wiedzę, którą zdobędą w naszej uczelni, bez problemu znajdą później zatrudnienie.
Panie rektorze, przed uczelnią nie tylko, tak jak pan wspomniał, duże wyzwanie, jeżeli chodzi o koronawirusa, ale także zadanie inwestycyjne. Jesteście w przededniu budowy Instytutu Ekonomicznego Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej.
Zakończyliśmy procedurę przetargową, w której zgłosiło się 6 wykonawców. Wstępnie został już wyłoniony. Na razie nie będę zdradzał firmy, ponieważ obecnie trwa weryfikacja dokumentacji oraz jej prawidłowości. Jeżeli tutaj wszystkie procedury zostały prawidłowo przeprowadzone, podejrzewam, że początkiem miesiąca października zostanie podpisana umowa z wykonawcą i w ostatnim kwartale tego roku mam nadzieję, że nastąpi rozbiórka starej zbrojowni przy alejach i naszego budynku biblioteki i rozpoczniemy największą inwestycję ostatnich lat, jaką jest właśnie budowa Instytutu Ekonomicznego. To jedyny instytut, który nie ma własnego lokum. Dzięki umowie najmu Urzędu Marszałkowskiego możemy przez 20 lat użytkować, ale instytut naprawdę się rozrasta, w którym jest około 900 studentów, więc potrzeba jest tutaj, aby ta jakość kształcenia była na najwyższym poziomie i bardzo się cieszymy, że mogliśmy to przez 2,5 roku doprowadzić do tego finalnego etapu. Jest to budynek, który będzie miał 4,5 tysiąca metrów kwadratowych, łącznie z garażem podziemnym. Myślę, że już to wystarczy, aby móc prowadzić tak, jak nam zależy, aby to kształcenie w Instytucie Ekonomicznym wyglądało, biorąc pod uwagę, że Instytut posiada 3 kierunki pierwszego stopnia oraz jeden kierunek drugiego stopnia.
Kiedy studenci będą mogli się uczyć w nowym budynku?
Zgodnie z ofertą złożoną przez wykonawców, to jest około kwietnia, maja 2022 roku, czyli rok akademicki 2022-2023 powinien się rozpocząć już w nowym budynku Instytutu Ekonomicznego.
Patrząc na całą infrastrukturę uczelni, czy ten Instytut Ekonomiczny to już jest jakby ostatni etap udoskonalania infrastruktury, czy jeszcze coś by się przydało polepszyć, jeżeli chodzi o naukę, o warunki pracy studentów?
Zdecydowanie to jest inwestycja, która już musi wymagać nakładów finansowych i koniecznym jest, aby została zrealizowana, ale w planach mamy kolejne A dokładnie rozbudowę Instytutu Technicznego oraz rozbudowę Instytutu Pedagogicznego. Dokonaliśmy już wstępnych robót projektowych, mamy już koncepcję i na przestrzeni, myślę, kolejnych 2 lat będziemy starać się o dokumentację budowlaną. To też są dwa instytuty, które już nie mieszczą studentów. Mówię zarówno o Instytucie Technicznym, jak i Instytucie Pedagogicznym. W chwili obecnej brakuje nam już pomieszczeń na rozbudowę infrastruktury dydaktycznej, a nawet laboratoria naukowe, bo zarówno jeden instytut, jak i drugi również proponuje szereg ciekawych kierunków kształcenia. Więc to są moim zdaniem kolejne ważne inwestycje, które czekają naszą uczelnię.
Panie rektorze, i na zakończenie tutaj będzie można się pochwalić, ponieważ Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa w Nowym Sączu znalazła się w pierwszej dziesiątce publicznych uczelni <clears throat> zawodowych w Polsce. To jest ranking Perspektywy, który odbywa się już po raz 21 i to awans w porównaniu z poprzednim rokiem.
Zdecydowany, bo tak, w poprzednich latach byliśmy plasowani na około 16-17 miejscu.
8 miejsc, tak?
To naprawdę jest wielka zasługa przede wszystkim no, w głównej mierze pracowników, którzy tak naprawdę swoją wiedzą, doświadczeniem, a przede wszystkim zdobywaniem swoich kwalifikacji dali nam taką możliwość w różnych kryteriach, które są niezbędne. Przede wszystkim rozwój kadry, rozwój infrastruktury. Dodatkowo nasze wydawnictwo naukowe dostało się na listę ministerialną, gdzie otrzymujemy 80 punktów za drukowanie monografii naukowych, więc to jest kolejny element, który przyczynił się, mam nadzieję, do tego zaszczytnego miejsca w pierwszej dziesiątce, ale nie ukrywam, że mamy też aspiracje w kolejnych latach wystąpić o parametryzację uczelni, aby móc uzyskiwać dodatkowe środki na badania bądź prace badawcze. Mówię przede wszystkim o rozwoju pracowników, ale to również ma swój wymiar dla studentów.
To duże wyróżnienie, ale chyba wyzwanie dla uczelni.
Tak, wyróżnienie to jest jedno, ale trzeba, jak to mówią, trzymać fason, ale patrząc na uczelnię z perspektywy 22 lat, to widać tą tendencję ciągłego rozwoju i mam nadzieję, że taką utrzymamy, a warunki są coraz trudniejsze, a rynek edukacyjny w jakiś sposób wymaga pewnej zdrowej konkurencyjności. Aby się na nim utrzymać, musimy tutaj zapewnić jak najlepsze warunki, a to będzie przełożeniem na, mam nadzieję, kolejne sukcesy.
Dziękuję bardzo Państwu, dziękujemy za uwagę, a moim i Państwa gościem był dzisiaj doktor habilitowany Mariusz Cygnar, rektor Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Nowym Sączu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panie redaktor, dziękuję państwu.